A teraz parę słów na temat krzywej mocy, jak się określa i jak bardzo to jest ważne. A mianowicie, ktoś powie, że prądnice wyglądają tak samo. One faktycznie mogą wyglądać podobnie, natomiast trzeba wiedzieć, że te prądnice mają różną ilość obwodów, różną ilość pól magnetycznych, jak i też nawinięte mogą być z różnych e, drutów o różnej rezystancji. To wszystko ma wpływ na to, jak ta prądnica pracuje, czy się grzeje, e, jaką ma efektywność. Zrobimy teraz test, żeby Wam wykazać, jak bardzo ta krzywa mocy jest potrzebna, czyli wywołamy tysiąc watów mocy zarówno przy krzywej mocy, jak i bez krzywej mocy. Szybciutko sobie robimy. Powinniśmy mieć tysiąc watów. Tak jest. dwieście siedemdziesiąt jeden woltów, trzy przecinek sześć ampera. dwieście siedemdziesiąt jeden, trzy przecinek sześć ampera. Sprawdzimy sobie teraz, ile pobiera nam silnik. tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem. A teraz szybciutko zatrzymamy. Wyłączymy krzywą mocy. Wyłączamy. Sprawdzamy jeszcze, czy jest na pewno wyłączona. Jest wyłączona. Dobra, i zrobimy te same doświadczenie, ale bez krzywej mocy. I też osiągniemy tysiąc watów, żeby to było jak najbardziej porównywalne. Sprawdzimy. Nawet za dużo mamy. Sprawdzimy. Mamy tysiąc watów, sto osiemdziesiąt cztery wolty i pięć przecinek trzy ampera. sto osiemdziesiąt cztery, pięć przecinek trzy. Sprawdzamy, ile pobiera nam silnik. Proszę zobaczyć, dwa tysiące sto No nie. dwa tysiące, nie będzie dwa tysiące dziewięćdziesiąt, żeby było mniej więcej. I teraz tak. Mamy tą samą moc w obydwu przypadkach, ale mamy różny pobór mocy. Więc teraz jeżeli podzielimy dwa tysiące dziewięćdziesiąt przez tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem, to się równa różnica, nie widzicie, dwanaście procent. To i tak tutaj całkiem nieźle wyszło, bo zazwyczaj wychodzi pod dwadzieścia procent. W każdym razie silnik zużył dwanaście procent więcej energii, żeby wytworzyć te same tysiąc watów. Czyli wiatr musi być o dwanaście procent większy, żeby wytworzyć tą samą moc. Mamy większy prąd, mniejsze napięcie. Oznacza to, że turbina nam się będzie dużo szybciej grzała. Płynie przez ten sam kabel dużo większy prąd. I teraz, jak się wyznacza krzywą mocy? No więc właśnie, falownik ma tutaj dwanaście punktów. I te dwanaście punktów trzeba w podobny sposób wyznaczyć, a więc znaleźć taki złoty środek, żeby uzyskać, e, daną moc przy jak najmniejszym zużyciu prądu z silnika, tak? Bo ten silnik jest naszym wiatrem. Więc jeżeli my w ten sposób to określimy, no to będziemy mieli krzywą mocy, przy jakim określoną moc uzyskamy przy jak najniższym zużyciu prądu na silniku, a więc przy najmniejszych podmuchach wiatru. I w ten sposób dla każdej prądnicy z osobna, dla każdego modelu określa się tą krzywą mocy. I to jest bardzo ważne, bo każda prądnica wytwarza ciepło. Tak? I teraz, jeżeli ten prąd będzie zbyt duży, to po prostu prądnica będzie się zbyt szybko grzała. Tak?